Wakacje, a waka, wakacje, aha, a wakacje, aha, a wakacje. Wakacje, wa, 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 wakacje, wa, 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 wakacje, wa, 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 wakacje, ło, ło, całe wakacje, bo robię wszystko, co ja chcę, całe wakacje wolne od czasu, no i co mamy kory, chociaż dwa miesiące wolnego od szkoły, później zaczyna się, no i będzie szkoły, będzie bardzo trudno, będzie znowu, znowu, dla mnie druga klasa, a dla was może już trzecia, może czwarta, piąta, szósta, siódma albo ósma, ale nie ma sensu, bo jesteśmy na wakacjach, wakacje, wakacje, robię, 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 robię tylko wakacje, lubię tylko wakacje, lubię, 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 lubię tylko wakacje, ło, ło, wakacje, lubię tylko, tylko wakacje, może druga klasa, może trzecia, może czwarta, może piąta, może szósta, może siódma, może ósma, albo nawet pierwsza. Ja już ją ominąłem, całe dziesięć miesięcy przeżyłem, a więc jestem cały, umiem wszystko, umiem, umiem wszystko, przeżyłem dziesięć miesięcy, a więc jestem blisko, dwa tygodnie, jak to widzicie, tydzień, ale nie wiem, co ja robię, ale robicie, bo robimy wszystko, dwa tygodnie, jak to widzicie, to tydzień, bo tydzień, bo tydzień do końca roku szkolnego. Pewnie myślałeś, że to już koniec. Myliłeś się, bo to jest dopiero początek. Ło, ło, koniec już szkolnego, koniec roku szkolnego, lubię to i jego. Ło, ło, koniec roku szkolnego, jeszcze dwa tygodnie, jak to widzisz, to tydzień. Ej, ej, zostały dwa tygodnie, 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 dwa tygodnie. Później będzie cała Polska świętowała, że już będzie szkoła, już nie będzie stara, już nie będzie szkoły, już nie będzie pakowania lekcji i wstawania na ósmą i wracania. Nie będzie już wstawania na ósmą, nie będzie wracania o jakieś szesnastej ósmą, bo, ło, szesnasta to ósma? Jeszcze nie wiedziałem, ale robię to Jezusa. Ej, ej, niepotrzebne życie, wakacje się zbliżają, a więc dawaj te picie. Wakacje się zbliżają, wakacje się zbliżają, dawaj cashback, to będzie najlepiej na mano. Wakacje, wa, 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 wakacje, wakacje, wa, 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 wakacje, wa, wa, wakacje, wa, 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 wakacje, bo robię wszystko, co ja lubię, wszystko robię ja, no i ja jestem najdłużej, ja robię najdłużej, ja robię najdłużej, ja robię najdłużej, co? Wakacje świętuję, ło, ło, będą loty z drona? Jeszcze tego nie wiem, bo wakacje kończę, no i będzie na niebie. O!